Włóż folię aluminiową pod dywan, a przekonasz się, dlaczego tak wiele osób to robi. Ten foliowy prostokąt ma kilka praktycznych zastosowań. Jednak zacznij od przygotowania takiej folii. Folia aluminiowa to nie tylko materiał do pakowania żywności. Ma znacznie więcej zastosowań, które mogą ułatwić codzienne życie. Oderwij kawałek folii i złóż go na mały prostokąt. Jednym z zastosowań takiej folii jest stabilizacja dywanu, szczególnie na gładkich powierzchniach, takich jak panele czy płytki. Dzięki temu dywan nie przesuwa się podczas chodzenia, co zwiększa komfort i bezpieczeństwo w domu. Włóż taki prostokąt pod dywan, aby ochronić materiał przed wilgocią. Co więcej, folia może odstraszać zwierzęta domowe. Koty i psy często unikają powierzchni, które szeleszczą lub mają nieprzyjemną dla nich fakturę. Dlatego taki trik skutecznie zniechęcić je do drapania lub gryzienia dywanu. Folia aluminiowa odbija ciepło, co może pomóc w utrzymaniu wyższej temperatury w pomieszczeniu. To prosty sposób na poprawienie funkcjonalności dywanu i zwiększenie komfortu w domu.